Gaj śpiewa. Piosenką wyjściową, tak teraz ja muszę tędy zejść. Piosenką wyjściową jest, gdzie strumyk szumi zwolna. I tam są słowa rozsiewa zioła maj. Stokrotka rosa polna, nad nią szumiał gaj. <laughs> No i to w ogóle te słowa, że tam był gaj, szumiał gaj, stały się w ogóle przyczynkiem, zapłonem do tworzenia własnych słów na temat tej piosenki. Ojej, gaj już przy strumieniu. To moje dziecko chodzi po górach jak maszyna. A przecież teraz zbierałyśmy z... zboże, Boże, zbierałyśmy ryż. Dwie godziny w bitym słońcu. No jest to ciężka praca, przyznam, że jest to bardzo ciężka praca. I naprawdę, no wyszło dwie godziny tylko dlatego, że no Gaj już, już, już powiedział, że dość. W porządku, dwie godziny to jest całkiem niezły wynik, jak na sześć i pół, sześciopółletniego szkraba przecież. Więc okej. <laughs> Okay. Śpiewa tam sobie. Więc chodzimy. Mm, zebraliśmy dwa wielkie pęki ryżu. Dumna jestem. I, I dlaczego się cieszę? Dlatego, że oczywiście, że szanujemy jedzenie, które mamy, które spożywamy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście. Nie wyrzucamy go. O, coś jak bez. U mnie koło domu. <laughs> Coś jak bez. Ale dopóki się nie zobaczy, jak zachodzą mgłą oczy kury, której właśnie poderżnięto gardło, albo dopóki nie będzie się zbierało wysoko w palącym słońcu ryżu na tarasach ryżowych, dopóki, dopóty uważam, że może inaczej, to jeszcze bardziej pogłębia świadomość i wdzięczność za to, co mamy, za jedzenie, za takie zwykłe, proste jedzenie, że jest. Gaju, gdzie jesteś? Gaja! O Boże, ona już tam.